Sponsorem telewizji klubowej jest Solar Developer.
E, Trenerze, jakie cele postawił pan trener przed drużyną przed tym meczem?
Zwycięstwo, taki cel zawsze sobie stawiamy, także dzisiaj nie było inaczej, ale tak jak się spodziewaliśmy, to spotkanie wcale nie było łatwe. Grudziądzanie dosyć mocno się stawiali do pewnego momentu. Czemu może jakby zaprzeczać końcowy wynik, bo, bo, bo jest dobry dla nas, no, natomiast w dużej części meczu Grudziądzanie nas kąsali.
Biorąc pod uwagę to, że jest to kolejne spotkanie pod rząd na Stadionie Olimpijskim, czyli spotkanie klubowe, czy jest to aspekt, który pomaga jakoś drużynie się rozjechać, czy nie ma to znaczenia?
Znaczy ja myślę, że nie, chyba dla nas korzystniejsze było, gdybyśmy odjechali ten, ten mecz w Częstochowie zaplanowany na pierwotną datę, natomiast no, stanęły na przeszkodzie warunki atmosferyczne. Jesteśmy jedno spotkanie do tyłu, ale szybko to nadrobimy, bo już we wtorek będziemy w Częstochowie i powalczymy.
Jak ogólnie trener ocenia ten mecz? Czy jakie daje to prognozy na dalszą część sezonu?
Trudno jeszcze chyba tutaj prognozować cokolwiek, natomiast cieszy mnie fakt, że się, mam wrażenie, rozpędzamy, że ta końcówka już była nasza, że była mocna i że, no, i że mamy wynik końcowy, jaki mamy.